Siema, tu BezSensuIT. Dziś temat dla każdego, kto raz w tygodniu siedzi nad pustym postem i myśli, co ja mam napisać. AI cię uratuje, zrobi za ciebie treść, doda emoji, a nawet zrobi grafikę. Ty tylko klikasz kopiuj wklej. Lecimy.
Posty na Insta, Facebooka, LinkedIna, TikToka i pustka w głowie. Nawet jak masz firmę, nie wiesz, jak to ubrać w słowa. AI robi to w kilka sekund. I to lepiej, niż jak się męczysz pół godziny.
Otwieramy aplikację ChatGPT i piszemy: napisz post na Instagram dla salonu kosmetycznego. Bum! Gotowe! Klient zadowolony. Post zrobiony w 15 sekund.
Przykład 2. Bio na TikToka. Otwieramy aplikację ChatGPT i piszemy: napisz bio TikToka dla DJ-a klubowego. Max 100 znaków. Z charakterem. Nie wiesz, co o sobie napisać? AI wie. Nawet za dobrze.
Przykład 3. Hasło reklamowe. Otwieramy aplikację ChatGPT i piszemy: Wymyśl 5 krótkich haseł reklamowych dla małej marki z biżuterią handmade. Ton kobiecy, emocjonalny. Hasło, którego szukałeś 3 dni, AI podaje 5 w 3 sekundy.
Przykład czwarty. Grafika do posta. Otwieramy aplikację ChatGPT i piszemy: Minimalistyczna grafika promująca kawiarnię. Styl? Jasne kolory. Flat design. Kawa w filiżance. AI zrobi ci też grafikę. Serio. Ty tylko wpisujesz, co chcesz, a ono rysuje.
Nie musisz zatrudniać copywritera, grafika, stratega. Masz AI. A AI się nie spóźnia i nie marudzi.
To tyle. AI ogarnia posty, hasła, grafiki i wszystko, czego nie chcesz robić sam. W opisie masz PDF-a z gotowymi promptami do sociali. Insta, TikTok, LinkedIn, Facebook. Subskrybuj, bo w kolejnym odcinku pokażę Ci, jak AI pisze umowy, CV, pisma i dokumenty lepiej niż niejeden urzędnik. Dzięki. Nie rób nic, automatyzuj wszystko.